Nieważne ile razy bym testował ten zapach w sklepie, czy to na kimś, bo ktoś jest czasami psiknięty i on jest charakterystyczny. Tak jak sama nazwa sugeruje, Azzaro Chrome. Czuć w nim nutę metaliczności, mimo że w składzie jej nie ma. To jest na rzeczy coś z tym. Jeden z lepszych zapachów, jakie wąchałem rześkich, nawet bije na głowę C K one. C K one jest zbyt damską wersją według mnie. Chrome jest fajny, elegancki, męski na cieplejszą porę pogodową. Uniwersalny, bo w sumie też można w zimie nosić. I to jest najlepszy zapach rześki. E, będziecie widzieli, że będę wrzucał jeszcze zapach od Paco Givenchy, to się chyba tak czyta. I Azzaro Legend też wrzucę. C K one testowałem, Mont Blanc Spirit. Straszny odpowiednik Invictusa, już wolę Invictusa kupić niż Mont Blanca. No i Azzaro Chrome. Udało mi się dorwać za sto dwadzieścia pięć złotych. Czasami w Rossmannie są po sto dwadzieścia. Co tu dużo mówić, na pewno go znacie, to jest zapach z dziewięćdziesiątego szóstego roku. Calvin Klein C K one powstał w dziewięćdziesiątym szóstym też, z tego co kojarzę. Bo w dziewięćdziesiątym piątym raczej nie. A kurde, dziewięćdziesiąty czwarty. Tak czy siak, Azzaro jest dwa lata młodszy. Stworzył go Gerard, czy tam Gerard Haury, czy tam Haury. Ten Gerard stworzył tylko ten jeden zapach i to jest kolejna rzecz, która mnie strasznie interesuje. Co się z nim stało? No przecież to jest dziwne, że gość, któremu wyszedł zapach, a wyszedł mu naprawdę świetnie, nie jest znany tak jak Alberto Morillas. No bo, no wiecie, wie-, rozumiem Alberto Morillas C K one, ale no kurde, ten Gerard Haury powinien mieć znacznie więcej zapachów i warto byłoby sobie je testować. Co ma w składzie? Cytryna, rozmaryn, bergamotka, neroli, ananas to są nuty głowy. Nuty serca to jaśmin, mech dębowy, cyklamen, kolendra. A nuty bazy to piżmo, mech dębowy, cedr, drzewo sandałowe, kardamon, brazylijskie drzewo różane i fasola tonka. No już widzicie charakterystyczny korek, który się kojarzy z chromem. No nie wiem, jakoś tak po prostu. Buteleczka ładna, zwężająca się ku górze i dołowi. Wygląda jak przekątna. Wygląda jak soczewka wypukło-wypukła dla fizyków. To jest soczewka, e, skupiająca.
Biorąc pod uwagę strukturę, chyba można byłoby, jakby się odpowiednio promień słoneczny puściło, można byłoby coś spalić, ale to zależy. Dobra, nie skupiajmy się na fizyce. Polecam subskrybować kanał. Po prostu brakuje mi słów. Mój top jeden świeżych zapachów na wakacje. Numerem dwa byłby... E, jak to się nazywa ta firma? Kurde, zapomniałem. Kenzo. Kenzo L'Eau Pour Homme. Stworzony przez Oliviera Crespa. To byłoby drugie miejsce. Trzecie miejsce to byłby mm, Versace Eau Fraiche, również stworzony przez Oliviera Crespa. Na równi z Versace Eau Fraiche można kupić taniej Banderasa Blue Seduction, też stworzony przez tego samego gościa. Czwarte miejsce. Ostatecznie dałbym Versace Pour Homme, ale jest coś z reformulacją nie tak, jest, jest gorszy po prostu niż kiedyś był. Piątego miejsca nie ma, bo było ex aequo trzecie miejsce. No i tyle. To chyba wystarczy jako opinia moja. Super rozwijający się. Wiem, że pachnie prawie tak samo, ale chodzi o początek. On się, on przechodzi z tych cytrusowo-słodkich nut, gdzieś tam w tle ćmi nuta metaliczna i potem wchodzi bardziej ta nuta metaliczna, cyklamen, bardzo znany składnik w tych starszych zapachach, połączony z mchem i jaśminem. No i potem nie wiem, jak oni osiągnęli ten, tą metaliczność, może tym mchem dębowym zmieszanym z brazylijskim drzewem różanym. Jak wiecie, jak oni osiągnęli tą metaliczność, dajcie znać. I zostawcie komentarz, co sądzicie w ogóle o tym Azzaro Chrome. Wydaje mi się, że u Was też raczej jest w top pięć zapachów świeżych na, na cieplejsze pory pogodowe. Dzięki za oglądanie i trzymajcie się.